Dzień dobry Państwu. W najnowszym wydaniu Nowin Jeleniogórskich polecam Państwu tekst Oliwia, która gra i śpiewa. Jej bohaterką jest jeleniogórzanka, wielokrotna mistrzyni Polski w badmintonie, która nawet być może ma jeszcze szansę występu na Igrzyskach Olimpijskich, ale los nie poskąpił jej talentów. Oliwia również pięknie śpiewa. Obecnie jest uczestniczką programu The Voice of Poland. W ostatnią sobotę brała udział w tak zwanej bitwie i kto ogląda ten program, ten wie, ale jeżeli ktoś nie ogląda, to więcej się dowie z naszego tekstu, również o pewnych kulisach jej występów, o tym, jak to się stało, że w ogóle zgłosiła się do tego programu. O tym wszystkim w naszej publikacji. A co jeszcze w nowinach? Proszę Państwa, to już są ostatnie dni głosowania na najpopularniejszego artystę regionu. Ten artysta otrzyma tak zwany wytrych do serc publiczności podczas Gali Srebrnych Kluczyków. Gala Srebrnych Kluczyków zaplanowana jest na najbliższą sobotę w Teatrze Cypriana Kamila Norwida. Oprócz samej ceremonii rozdania wytrycha oraz kluczyków, gwiazdą programu będzie Maja Kleszcz z kwartetem prowincjonalnym. Artyści wystąpią w programie Koncert Dudzie Graczowi. Jest to niezwykle interesująca propozycja, a sama artystka zdobywała wiele nagród, między innymi grając jeszcze wcześniej z innymi formacjami muzycznymi, a to jest propozycja naprawdę z najwyższej półki. Artyści przyjeżdżają do Jeleniej Góry praktycznie z całego kraju. Ten koncert jest dosyć rzadko pokazywany. Także naprawdę jest to niezwykła okazja, ażeby uczestniczyć w tym wielkim święcie jeleniogórskiej kultury. W numerze wracamy także do wyborów parlamentarnych, krajobraz po bitwie, czyli jak rozłożyły się sympatie polityczne w regionie. <clears throat> W tym numerze dużo kultury, jazzowy październik, czyli podsumowujemy Krokus Jazz Festival oraz zapowiadamy kolejną jazzową imprezę, czyli Jeleniogórskie Gwiazdy Jazzu. W nowinach oczywiście jeszcze mnóstwo innej tematyki gospodarczej, społecznej, historycznej. Wszystko oczywiście znajdą Państwo w najnowszym wydaniu Nowin Jeleniogórskich.